Czas na kolejny przegląd najlepszych gier na Androida. Tym razem mam dla Was naprawdę piekielnie mocne tytuły. W tym odcinku mamy kolejną odsłonę jednej z najpopularniejszej serii mobilnych gier rajdowych, a także mobilną odsłonę jednej z największych serii gier RPG wszechczasów. Zachęceni? No to jazda! Na pewno wśród Was są miłośnicy prozy Lovecrafta. Ten kultowy autor horrorów powraca wraz z Cultist Simulator, czyli bardzo nietypową karcianką, w której gracz staje się przywódcą tajemnego kultu i za pomocą różnorodnych kart tworzymy historię zarówno tego wyznania, jak również naszą jako przywódcy. To naprawdę bardzo ciekawa produkcja, która będzie gratką dla fanów Cthulhu i różnorodnych mitów związanych właśnie z prozą Lovecrafta i daje nam naprawdę spore możliwości, jeśli chodzi o kreowanie historii, czy też właśnie rozwoju naszej sekty. To naprawdę bardzo nietuzinkowa produkcja, która nawet fanów karcianek z pewnością zaskoczy. Oczywiście w naszym przeglądzie najlepszych gier dla Androida nie mogło zabraknąć gry logicznej. Tym razem to Mindsweeper Puzzle Adventure, czyli produkcja osadzona w trójwymiarze, która po prostu pozwala nam na rozwiązanie wielu ciekawych zagadek związanych chociażby z ustawieniem mebli w pomieszczeniach, czy też rozwiązaniami polegającymi na wykorzystywaniu zdolności odkrywania geometrii przestrzennej, czy też płaskiej. Tak czy owak, jest to zestaw naprawdę nietuzinkowych zagadek, które z pewnością zajmą nam znacznie dłużej niż godzinkę czy dwie. To naprawdę bardzo dobra opcja dla wszystkich miłośników trudnych łamigłówek. Myślę, że tej gry nie trzeba przedstawiać, a jeżeli nawet ktoś jej nie zna, to Rush Rally 3 mówi samo za siebie. To bowiem najpłatniejsza gra rajdowa, jeśli chodzi o tytuły dostępne na Androida, które dają nam naprawdę spore możliwości, jeśli chodzi o jazdę po różnorodnych odcinkach zlokalizowanych w wielu miejscach na świecie. Gra wygląda naprawdę prześlicznie, wyświetla się w 60 klatkach na sekundę i mamy w sumie aż 72 odcinki specjalne rozmieszczone chociażby w Finlandii, w Meksyku czy też we Francji. Słowem, jeśli jesteście fanami gier rajdowych, obok tego tytułu nie możecie przejść obojętne. Jedynka i dwójka zrobiły ogromną furorę, a trójka robi to samo. Polecam.
Ciekawe i oryginalne platformówki zawsze znajdą u mnie uznanie i nie inaczej jest w przypadku Spirit Roots. To bowiem klasyczny przedstawiciel tego gatunku, który wygląda naprawdę prześlicznie, a do tego jest miszmaszem różnorodnych zajęć, jakie możemy oczywiście wykonywać w trakcie pokonywania tego typu gier. Mamy więc różnorodne mechanizmy, proste zagadki, ale także przede wszystkim test naszej zręczności, która jest naprawdę wystawiana na ciężką próbę przy niektórych sekwencjach, jeśli chodzi o pokonywanie kolejnych 5 światów. Tak czy owak, jeśli jesteście miłośnikami platformówek, to obok Spirit Roots nie możecie przejść obojętnie. Absolutnie nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że The Elder Scrolls Blades to najbardziej oczekiwany tytuł na urządzenia mobilne w tym roku. Choć do końca roku jeszcze 8 miesięcy, to produkcja Bethesdy bez wątpienia cieszy się ogromnym zainteresowaniem, co zresztą jest totalnie zrozumiałe. Tak czy owak, gra na razie trafiła do wczesnego dostępu, ale już teraz robi ogromną furorę, bo ściągają ją dosłownie miliony. I trudno się temu dziwić, bo wbrew pozorom i wbrew ostatnim osiągnięciom Bethesdy, chociażby z Falloutem 76, The Elder Scrolls Blades to całkiem udana produkcja. Nie jest ona może piekielnie rozbudowana, tak jak Morrowind czy Skyrim, ale tak czy owak mamy do czynienia z klasycznym RPG akcji, w którym świat obserwujemy oczywiście z perspektywy pierwszej osoby. W trakcie zabawy możemy walczyć na arenie, a także przemierzać lochy, które są, co ciekawe, generowane proceduralnie, podczas których walczymy z różnorodnymi przeciwnikami, a także wykonujemy questy poboczne. Co ciekawe, dzięki zebranym zasobom, między innymi także podczas zwiedzania lochów, rozwijamy miasto, które stanowi taką naszą bazę, podczas której możemy rozwijać swoją postać, czy też zdobywać nowe umiejętności. Klasyczny RPG, całkiem rozbudowany, choć oczywiście, tak jak wspomniałem, nie jest to produkcja na miarę pecetowych ogromnych tytułów. Tak czy owak można oczekiwać, że ta produkcja będzie się z czasem rozwijać, więc warto dać jej szansę, bo to przecież The Elder Scrolls. I tak oto kończymy kolejny przegląd najlepszych gier na Androida. Musicie przyznać, że obrodziło nam naprawdę dobrymi tytułami, co zwiastuje tylko jedno. Z każdym kolejnym tygodniem powinno być coraz ciekawiej. Do zobaczenia zatem już za kilka dni.